Siemanko! Witajcie na kanale Pierogi z Kimchi w kolejnym odcinku. Dzisiaj odcinek z targów, dziecięcych targów. Mam tu już swoją wejściówkę i jest ze mną ktoś jeszcze.
V I P.
Patrzcie, jest ze mną V I P, yy, Kasia.
Siemanko.
Kasia ma wam coś do powiedzenia. Kasia, pokaż brzuch. <laughs> Tak, z Kasią umówiliśmy, umówiłyśmy się, że będziemy dzielić trudy macierzyństwa i polecam. Super jest być w ciąży z, z przyjaciółką, jest ekstra. No, można się wygadać, wyżalić i wiadomo, że ktoś zrozumie, wypłakać <laughs> i poopowiadać o mdłościach. Tak, pokażemy wam, jak nam się uda, bo zamierzamy brać udział w różnych eventach i tego typu sprawach, ale pokażemy wam, co tam jest na targach, więc zapraszamy. W życiu nie widziałam tyle kobiet w ciąży, jak w drodze tutaj, bo jesteśmy w Seulu, w COEX, tu gdzie jest ta taka fajna biblioteka. Trochę tutaj trzeba było jechać i jest masa ludzi. Podstawa takich targów to iść do pierwszego stoiska, które coś daje i zaopatrzyć się w reklamówkę. I wtedy już można wrzucać rzeczy do tego. Masa tu jest rzeczy. Ach, jak mi się podobają te takie naturalne, te kolorki tych ubranek takich dla takich najmniejszych babyków, nie? Te kubraczki są dobre. Te, te kaftaniki, tego w sumie w Polsce chyba nie ma aż tak, nie? Takich kaftaników.
Nie, chyba nie.
Ale chyba jak myśmy były małe, to były, bo mama zawsze mówiła, że kaftanik mi ubierała, nie? A teraz już ludzie całkowicie przeszli chyba na bodziaki. O, to coś dla nas, Kasia. Zestawy dziecięce, kołderek i innych rzeczy w Korei są strasznie ładniutkie, zobaczcie. Tu jest jakieś takie bambusowe, jest mega miłe w dotyku. I śliczne. Jejku. Wiecie, jaki jest plus tych targów? Że jak nie chcę, żeby ktoś do mnie mówił, to mogę udawać, że nie rozumiem. Koreanki nie mają tej, yy, tej wygody. Gdzie jest Kasia? Zgubiłam Kasię. Tak jak pokazywałam wam targi jedzeniowe, to na tych targach matkowych zawsze jest, nie wiem, trzysta razy więcej osób.
Myślałam, że wziąć.
O, patrzcie, jakie naklejki na ściany. Wszystko tu jest. Od pokoi dziecięcych po pieluszki. Wszystko, nawet siłownia dla dzieci. W Korei też są mega popularne nosidełka dla dzieci. Takie. I to się nazywa hip seat, czyli się tam siedzi, dziecko siedzi. Z tego, co moja polska wiedza mi mówi, to nie jest zbyt zdrowe dla bioder. I żadna Polka w Korei, którą znam, tego nie używa, ale Koreanki używają tego zawsze. Wielkie na takich targach są też stoiska z dziecięcymi ubezpieczeniami. To jest coś, co w Korei każdy robi i trzeba zrobić do któregoś tam miesiąca ciąży, żeby mieć porządne ubezpieczenie. Myślałam, że myśmy już pół zeszły, a tu jeszcze jest jedna haula.
Co ty? Mówiłam ci, dlatego ci mówiłam, że dwie godziny będziemy tutaj przynajmniej.
No, stoimy w kolejce po jakieś prezenty.
Dla użytkowników aplikacji Bori Bori. Bori Bori to jest taka aplikacja, gdzie sprzedaje się ubranka dziecięce. Na każdym stoisku też na tych targach są różne takie gry do losowania, jakieś rzeczy.
A patrz, gdzieś to było, że lak...
Jakieś takie rzeczy do losowania i tego typu sprawy. Też weźmiemy w tym udział. Zawsze jest mega dużo ludzi na tym. Koreańczycy bardzo lubią takie imprezy. Znaczy takie, takie losowanie. Uwielbiają coś dostawać za darmo. Wcale mnie to nie dziwi, ja też lubię, więc będziemy tutaj stać. I niektórzy też robią tak, że przychodzą z mężem i każą mu klikać te wszystkie eventy, yy, brać udział we wszystkich konkursach i mają wszystko podwójnie. Wiele osób tak robi, ale to trzeba mieć mężów, którzy się na to zgadzają. Nasi niechętni. Kasia losuje. O matko, co za emocje. O, co masz? Ja, breloczek, uroczo. Komu hulajnogę z Lamborghini? Prestiż na placu zabaw. Znowu jakiś luksus. Jest też cała masa fotelików dziecięcych. W Korei, tak jak w przypadku nosidełek, w Korei jest mniejsza świadomość na temat fotelików. Zdecydowanie mniej ludzie zwracają na to uwagę. Często się zdarza, znaczy często, no tam nie często, ale zdarza się, że ktoś wozi dziecko bez fotelika. W Polsce to raczej, z tego co widzę w internecie, nie przechodzi bez echa. I nawet obce osoby potrafią napisać komuś w internecie, że ma źle zapięte pasy, że coś, no nawet w skrajność to wchodzi. W Korei w drugą stronę. Prędzej będą wozić dziecko bez zapiętych pasów w ogóle, niż będą się czepiać, że ktoś ma źle zapięte. Oczywiście foteliki są bardzo ważne, trzeba dobrze zapinać pasy, trzeba dobrze dobierać rozmiary, ale taka ciekawostka. I marek fotelików też nie jest tak bardzo dużo. Jest kilka tych takich międzynarodowych i cała masa koreańskich fotelików. One zwykle nie są na tych targach. Te koreańskie foteliki często, chyba jedna marka jest jakaś zatwierdzona też w Europie, a reszta to jest taka bez jakichś atestów. Patrzcie, sterylizator do butelek. Najbardziej popularny sprzęt matkowy w Korei. W sensie prawie każdy, kto ma dziecko, małe noworodka, kupuje to, bo w Korei bardzo dużo ludzi używa butelek, nawet, nawet jak karmią piersią, to często ludzie odciągają mleko i używają butelek. Bardzo dużo też ludzi przychodzi na takie targi już z dziećmi, po prostu na przykład, żeby kupić fotelik czy coś takiego. I jest bardzo dużo tutaj pokojów do karmienia.
I tam są gotowe mieszanki też.
I tam oczywiście jest napisany Sujusil i można tam karmić i piersią, i nie piersią. Są tam też gotowe mieszanki, bo to jest chyba sponsorowane przez w ogóle jakieś firmy od mleka modyfikowanego, więc tam pewnie się dostaje. Nie można nagrywać, po prostu za dużo tu jest eventów, ja tu muszę zbierać gratisy, potem wam zrobię un- unboxing gratisowy. Uwaga, wrzucam do torby. Często też pytacie, czy w Korei popularne są słoiczki dla dzieci. Nie są popularne, ale są popularne takie jedzonka, czyli ryżanki takie w opakowaniach, pakowane tak na jedną, maksymalnie dwie porcje chyba. I Dużo ludzi z tego korzysta. Do tego stopnia, że zamawia na przykład cały zestaw jedzenia na na przykład tydzień i dostaje taki, taki, takie pudło z tymi paczuszkami i tym karmią dzieci niektórzy. Nie?
Bo to jest świeże, więc oni, to nie jest tak, że to jest pasteryzowane jak gerbery, więc przez tydzień trzeba to zużyć.
No. To właśnie, to jest tak, że w lodówce to musisz trzymać. Bardzo dużo ludzi z tego korzysta. U nas w rodzinie też pamiętam, że jakieś kuzynki bardzo zachwalały. Jest też dużo takich saszetek, ale w saszetkach zwykle nie ma musików. Praktycznie w Korei nie ma musów. Bardzo mało jest. Tutaj jest jabłkowy i to tyle z musów. Większość to są takie małe soczki. Na przykład tutaj jest sok z gruszki i doradzi. Zawsze zapomnę, co to jest, ale Sonu bardzo lubił. Nie jest to takie bardzo słodkie i podobno jest bardzo zdrowe. Są też przyprawy do kulek ryżowych, czy jakieś suszone warzywa, które można dodać do ryżowych kulek. Mówiłam Wam o spaniu razem, zaraz Wam gdzieś tu pokażę na pewno podłogowe łóżka, ale bardzo popularne są też takie osłonki do łóżek. Yy, zwykle do podwójnych małżeńskich łóżek, taka całą osłonkę się montuje i tam dziecko śpi z rodzicami. Często ludzie z tego korzystają. Nie wiem, czy używa się w Polsce takich poduszek też, ale w Korei, nie wiem, wydaje mi się, że bardziej w Polsce się mówi, że nie powinno dziecko mieć ani poduszki, a często nawet ani kocyka, żeby zapobiegać śmierci łóżeczkowej. W Korei mniej, mniej się chyba obawiają tego i bardzo często dzieci mają takie poduszki. Większe dzieci już potem mają takie poduszki. To większe dzieci to normalne, ale małe dzieci mają takie, bo Koreańczycy bardzo się boją, że kształt główki będzie niesymetryczny. Po latach spania na podłodze mają się w sumie czego bać. Są też takie foteliki dla dzieci do karmienia. Przez to, że bardzo wiele Koreanek karmi dzieci mlekiem modyfikowanym, to może rozszerzać dietę wtedy w czwartym miesiącu ciąży. Wtedy często korzystają ludzie z takich niskich fotelików, które stawiają na podłodze albo nawet na stole. No są dla takich malutkich dzieci, takie mini foteliczki. Ja mam pewne wątpliwości, czy dziecko normalnych rozmiarów by tu weszło, ale może zaburzone mam teraz poglądy przez to, że Sonu już jest bardzo duży. Bardzo popularne w Korei jest też przechowywanie krwi pępowinowej i nawet na takich targach są stoiska. W każdym szpitalu jest też takie stoisko. Można skorzystać z takiego czegoś i wiele osób się na to decyduje. Są takie maty i one są bardzo popularne w Korei. W mieszkaniach ludzie nie chcą, żeby dźwięki z ich mieszkania docierały do sąsiadów. I sąsiedzi też nie chcą, żeby do nich docierały te dźwięki, więc wiele osób wykłada sobie calusieńką podłogę takimi matami. Te są super, bo wyglądają rzeczywiście jak podłoga, a chodzenie po nich jest takie mięciutkie. Wózek na pieska i dziecko. Mówiłam wam ostatnio, że w Korei pierwszy raz w tym roku sprzedaż wózków na pieski przekroczyła sprzedaż wózków na dzieci. No to Rozwiązanie podwójne tutaj. Śmieszne są te wózki, ale bardzo leciutkie i bardzo dobrze się podobno składają. Wiele osób do takie, na takie większe dzieci kupuje tego typu wózek. Zobaczcie, jakie superowe podusie. Bardzo dużo jest też tu pościeli dla dzieci. Tak jak kołdry koreańskie dla dorosłych są super, tak i dla dzieci też są super. O, na takie większe dziecko, no nie?
No to takie, że wiesz, jak cię y, boli ręka już od noszenia, to sobie tak zarzucasz na bioderko.
Ale czy to się nie krzywi kręgosłup od tego? Pewnie się krzywi, nie? Takie są też nosidełka. No nosidełek to jest każdy rodzaj. O, takie łóżka też są rodzinne, czyli takie, że jest łóżko dorosłych i z dostawką. I dzieci czasami śpią bardzo długo w takich łóżkach właśnie. Są też hanboki dla dzieci.
Chciałaś. Nie, to jest ta, ta sesja zdjęciowa.
A, sesja zdjęciowa. Aha.
Też P K kosztuje około.
Chyba się nie jest zadowolone to dziecko było tu.
No wiesz, bo to są w, w większości roczniaki, nie?
Nie. No. Ale śliczne.
Ale mi się bardzo podobają. I to studio naprawdę robi fajne, bo oni mają tak, że oni w zimie gdzieś mają takie drzewo z kameliami, ono kwitnie i śnieg na nie pada. I też jest mega.
Ja.
Ale w lecie też mają ładnie. Oni tam robią w tym.
Bukczą?
Bukczą też, no.
<laughs>
No i to są te zimowe, nie? I oni gdzieś któreś mają takie właśnie z tymi kameliami, ale chyba że to inne studio, bo jest kilka ich, nie? No i te są te zimowe hanboki, to mi się też strasznie podoba, aż bym sobie w zimie zrobiła.
Szałowe są. No. Jest też bardzo dużo studiów zdjęciowych, które proponują zdjęcia i proponują też takie uro...
A to jest inne, to jest Hello Kitty.
tak, proponują też takie urocze gadżety z tymi zdjęciami potem. I to, co widzicie u mnie, i chyba nigdy nie złożę tego do osiemnastki.
A, a ja chcę ten.
Ten chcesz, to jest taki ładniejszy, to jest nowa wersja.
Ja sprzedałam swój stary taki, żeby sobie kupić taki.
Tak, <laughs> tak, to jest, widzisz, bardziej stylowy, nowoczesny. Ten taki bardziej poddziecięcy design, a ten taki bardziej nowoczesny. To jest coś, co znajdziecie w każdym koreańskim domu z dzieckiem. Zwykle ludzie to składają. Jak, nie wiem, dziecko ma już dwa trzy latka, <laughs> myśmy chyba jedyni nie złożyli. Sonu tak kocha tam mieć zabawki.
On się lepiej trzyma, bo...
Mi się wydaje, że Sonu kocha swój baby room do tego stopnia, że nie odda rodzeństwu. I <laughs> będzie w nim siedział do osiemnastki.
I, i, i zabudujesz sobie resztę mieszkania takim.
No tak. Ubranka. Patrz, takie jeansowe. I nie wiem, czy zauważyliście, na tych plakatach zwykle modelami dziecięcymi są dzieci, które mają jednego rodzica Koreańczyka, a drugiego obcokrajowca. To jest mega częste i bardzo dużo dzieci takich z, rodzica, z jednym rodzicem z innego kraju już od najmłodszych lat zarabia w ten sposób. Bardzo to jest popularne. Wydaje mi się, że w Polsce też często dzieci innych narodowości są modelami, no bo wyróżniają się troszeczkę, dlatego bardziej przykuwają wzrok. Przerwa na picie, bo chodzimy już chyba z dwie godziny, nie? A.
A rozrywka. Wszyscy tutaj mają taką rozrywkę. No nie mogę z tych wózków, za każdym razem jak je mijam, to mnie szokują. Zobaczcie, tutaj panie nas namawiają na jakiś udział w jakichś eventach. O, na udział w jakichś eventach i tu są takie te. Takie brzuchy. I nawet biust jest i może sobie tato przymierzyć i sprawdzić, yy, czy ciężko mamie jest.
Ja nie wiem, czy ja potrzebuję kupować te ręczniki.
Uwaga, szokująca nowinka technologiczna. Tu jest jakieś stanowisko i jak się ma zdjęcie U S G trzy D, takie mniej więcej, to drukarka trzy D, <laughs> nie, to jest chyba za dużo na mnie, drukuje model dziecka. Tu jest jakiś szałowy konkurs, można coś wygrać. Kasia już bierze udział, ja też zacznę zaraz. Sysacze do nosa. W Polsce popularny jest chyba katarek do odkurzacza. W Korei do odkurzacza nikt nie, nie montuje takich sprzętów, ale są takie śmieszne, takie urocze dość. Odsysacze. Ja, maseczki na brzuch.
Jest jeszcze, oni mają z kapusty, tamte. Z tamtej strony są.
Aha. Maseczki w płach-, płachcie na brzuch i są też maseczki w płachcie na piersi, takie kapuściane. Tu trwa jakieś szkolenie. I akurat jest o depresji poporodowej. Może to warto posłuchać. Matko, co to za koszula nocna piękna? Ja chcę to. Matko kochana, piękne rzeczy dla mamy synka też są, dla mamy córki też są. Jak mi się ta sukienka dorosła podoba. Jejku, tutaj pani ma nawet ubrane na sobie. Nie wiem, czy wam to już mówiłam, ale w Korei nie ma praktycznie wózków z gondolami. Można kupić spacerówkę, która się rozkłada maksymalnie tak, ale gondol prawie nie ma. Może są dwie marki, które produkują, sprzedają z gondolami w Korei, w tym jedna to była ta, ale powiedzieli, że od tego roku już nie będzie. Koreanki zwykle albo kładą dziecko w taki sposób, ale moim zdaniem no to, to trochę niebezpiecznie. Nie, i, i chyba niezdrowo dla kręgosłupa. Albo po prostu noszą w chust, nie w chustach, w nosidełkach od, od maleńkości, a nosidełka też nie są najzdrowsze dla dzieci takich malutkich, więc czy nie są najzdrowsze? No w Polsce w ogóle są niewskazane. W Korei się tym nie przejmują, więc trzeba tu będzie coś pokombinować ostro z wózkami. Jak już wam wspominałam o mleku modyfikowanym w Korei, nie wiem, czy jest to popularne w Polsce, te maszynki. Widziałam je tylko na jakichś amerykańskich Instagramach, ale to są maszynki do przygotowania mleka modyfikowanego, że same odbierzają, same mieszają, wszystko niby robią same. I to jest bardzo popularne ostatnio w Korei się robi. No bo tutaj bardzo wiele osób korzysta właśnie z mleka modyfikowanego. Jestem ciekawa, czy w Polsce też się tego używa. Podobno droga impreza bardzo. W, nigdy w życiu nie widziałam tylu kobiet w ciąży, co dzisiaj.
Koniec, idziemy do domu, Wiola.
Idziemy do domu, naprawdę? Kasia?
Idziemy do domu.
Siemanko.
<laughs> Siemanko. Miałam...
Miała baba koguta.
<laughs> Miałam otwierać wszystko potem, ale przyszłam z tymi torbami i Sonu mówi, że chce zobaczyć zawartość, więc już za jednym zamachem, żebym o czymś nie zapomniała, robimy unboxing toreb z targów. Co można dostać na koreańskich targach dla dzieci. Jak Wam mówiłam, Koreańczycy bardzo lubią darmowe próbki, więc sporo tutaj tego będzie. Sonu już się pewnie większością z nich zaopiekuje. Dobre? Tutaj mamy amerykańskie suszone śliwki. Polskie suszone śliwki są popularne na świecie, więc ja tu widzę niszę na rynku koreańskim. Powinni wejść z polskimi suszonymi śliwkami. W Korei dość niedawno odkryli, że dobre są dla dzieci suszone śliwki, jak mają problemy z pójściem do łazienki i od dość od niedawna pojawiły się w sklepach.
말랑 말랑.
Tutaj mam jakieś ekologiczne płyny do mycia naczyń. W Korei dla dzieci bardzo ludzie dbają o to, żeby używać ekologicznych płynów do mycia naczyń, jakichś innych niż zwykłe. Ja muszę powiedzieć, że nie przywiązywałam do tego wagi za bardzo, ale może trzeba zacząć, nie wiem. Miętowy chyba. Pachnie jak Ludwik. To też dostaliśmy tylko za przyjście, podejście do stanowiska. I to jest bardzo popularny taki śliniaczek. Mm, o takim kształcie. Zobacz, ty lubisz takie?
Tak.
Tak?
Tak.
To nie jest śliniaczek, tak naprawdę tylko szaliczek. Większość dzieci nosi takie szaliczki. On z jednej strony ma taką milutką bawełnę, a z drugiej strony takie płócienko. Można tego używać jako śliniaczek, ale można też uważy-, używać jako taki szaliczek. Sono bardzo lubi takie trójkątne szaliczki.
Trójkąt. Nie, to.
Co to? Mamy też takie ubranko. Ubranko też było za jakieś polubienie na Instagramie czy coś. Zobacz, chyba na ciebie to będzie za małe, nie?
Tak.
Pokaż, pokaż, rozłóż.
Nie.
O, nie pasuje panu, chyba troszkę za małe. Takie miałeś, jak byłeś malutki, wiesz?
Drugie do
Mhm, a to jest takie fajne w kaczuszki i króliczki. Na mnie też trochę za małe.
Tak robię.
<laughs> Tak. W Korei mało jest body dla dzieci. Zwykle ludzie ubierają dzieci w takie kaftaniki, jak wam pokazywałam na początku targów. I w, tylko w pieluszkę na przykład. Każde takie body jest na wagę złota, bo ciężko je tutaj dostać. Jedynie w takich sieciówkach zagranicznych są, a te koreańskich marek często mają taki dość dziwny rozmiar, że są jakby za krótkie. Na Sono były wszystkie za krótkie, za małe. To wygląda w miarę fajnie, chociaż widzę, że rękawki do ciałka też jakieś krótkie.
No to, to, to.
Kremiki.
I mam też jakieś trzysta tysięcy próbek różnych kremików. To jest super, bo można sobie przetestować, szczególnie zapachy przed kupnem. Jeszcze tutaj mam coś ciekawego, co akurat przy tej okazji Wam mogę pokazać. To jest Son Sugon, czyli ręczniczek do rąk, bo son to jest ręka, sugon to jest ręcznik. Ale w Polsce używa się pieluch tetrowych często do wycierania dzieci, do tam, do, do jakichś takich pielęgnacyjnych czynności. Zwykle używa się tetrowych pieluszek, nawet tam jak się uleje coś czy coś takiego. A w Korei używa się takich malutkich. W Korei i zwykłych ręczników używają małych i takich dla dzieci też wygląda na to. B- bardzo tego dużo mieliśmy, jak Sonu był mały, wiesz? Ale to się szybko zużywa, no bo brudzi się, zużywa się, pierze się to non-stop, więc tego nigdy za wiele. Ładniutkie. I często mają takie ładne, drobne wzorki. I są albo bambusowe, albo bawełniane. Te chyba są bambusowe. Mam tu też całą masę różnych probiotyków dla dzieci. Ostatnio o probiotykach bardzo dużo słychać w Korei dla dorosłych i dla dzieci. Są wszelkiego rodzaju, w kapsułkach, pastylkach, proszkach, w żelkach. Jest ich niesamowicie dużo. I dla dzieci też jest cała masa rodzajów. Te dla dzieci zwykle są z Europy albo z Ameryki. Mam tu takie. Pytaliście mnie, co się suplementuje w ciąży, co się suplementuje dla dzieci w Korei w ciąży. Tak jak w Polsce kwas foliowy, a potem od szesnastego tygodnia jeszcze żelazo. Ale zwykle mamy kupują takie wielkie multi, jakieś multiwitaminy z tym wszystkim. A dla dzieci bardzo dużo ludzi suplementuje właśnie probiotyki, yy, cynk, witaminę D to wszyscy w Korei jedzą na potęgę i zawsze wszędzie wychodzi, że mają niedobór i tak.
Już.
I jeszcze omega trzy. Wszystko żeśmy otworzyli, nie? Fajne są takie targi, szczególnie jak się idzie z koleżanką, nie z mężem, bo można postać w kolejkach po wszystkie gadżety bez marudzenia i przy okazji sporo sobie potestować potem w domu. Tylko jakbym poszła sama, to bym po nic nie stała, bo by mi było głupio tak samej stać, a jak poszłam z Kasią, to było super i bardzo fajnie spędziłyśmy czas, pogadałyśmy sobie. Polecam. Ciekawa jestem, czy w Polsce są też takie targi. Widziałam ostatnio, że są jakieś targi kosmetyczne gdzieś i że dość wysoko płatne, że wejście kosztuje na przykład osiemdziesiąt złotych w Polsce, chyba w Poznaniu na jakieś targi. To te targi były darmowe. Wystarczyło mieć aplikację do tych targów, tam była mapa i coś jeszcze i z tą aplikacją można było wejść za darmo. A jeżeli ktoś nie miał smartfona, nie chciał mieć aplikacji, to mógł zapłacić za wejściówkę trzydzieści złotych około.
Ale nikt z tego nie korzystał, wszyscy wchodzili za darmo. W Korei cała masa jest takich targów. Są targi jedzeniowe, kosmetyczne, jakieś targi, no każdego rodzaju. Jak jesteście kiedyś <laughs> gdzieś w okolicach Coexu, tam często ludzie przyjeżdżają zwierza-, zwiedzać na Gangnam, to warto się zakręcić, czy nie ma jakichś targów. Są targi gier, są jakieś targi, no najróżniejsze. Więc tak, to by było chyba na tyle w tym odcinku. Zbieram tutaj tą rozwałkę, <laughs> jaka nastąpiła i mówię Wam pa pa!